Dzień dobry, z tej strony Tymoteusz Gogolin i Przemek Doroba. Będziemy oceniać dla Państwa pokoje. Zacznijmy od namiotu. Wchodząc na start, e, <laughs> widzimy piękne buty, no, które oświecają mocno <laughs> wejście. Ja bym na nie nie patrzył. Wchodząc widzimy, o, ale tu pięknie widać, widać naprawdę, widać, że się chłopaki postarali. No proszę bardzo, jakie walizki przepiękne leżą. Wszystko ładnie złożone, pięknie, pięknie. Wejdziemy też tutaj głębiej trochę. Proszę bardzo. Dla Państwa mamy cipsiki. No, Przemek, co ty na to powiesz?
Yy, <clears throat> no moim zdaniem to jest ogólnie tragedia, yy, ale bierzemy pod uwagę to, że to jest namiot. No więc damy wam za to jeden punkt yy, i tyle.
Drodzy Państwo, wejdziemy do następnego pokoju. Wchodząc, widzimy całkiem przyjemny zapach, czujemy i widzimy naprawdę przyjemne dla oka budki. Ładnie ułożone, bardzo ładnie. Podziwiamy, podziwiamy. Tutaj patrzymy, słodycze. O! Nawet kilka lizaczków mamy dla siebie. Wejdziemy dalej. Pokaż im łóżka. No. Co ja myślę? Myślę, że dziewczyny się postarały. Czy mogły to zrobić lepiej? Mogły to zrobić lepiej. Czy zrobiły to dobrze? Zrobiły to dobrze. Następny pokój. Wchodząc mamy gitarę automatyczną. No za gitarę damy ósemkę. To co widzowie, teraz wchodzimy podobno do najczystszego pokoju w tym obozie. Zobaczymy, czy plotki nie kłamią. Wow, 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 wow. Na start widzimy dwie, uuu, ciekawe skarpetki. Nie będę może więcej dotykał. Okej, ręcznik, wali. Uuu, proszę Państwa. Tutaj osoba z tym łóżkiem zasługuje naprawdę na wielkie brawa. Damy wam na pewno jeden punkcik za to. Okej. Musimy przejść przez o, lekki labirynt ciuszków. Wejdźmy może do Nataniela. Dawaj do Nataniela, wchodzimy. Czy jest tu czysto? Na pewno jest ciekawie. <laughs> Aż jest czysto, to ocencie sami. No. Przemek, czy masz coś do dodania do tego pokoju? Bo ja jedyne co mogę powiedzieć to, że Sasza się postarał, nic więcej.
Yy, moim zdaniem nie jest to najgorszy pokój, yy, jest dużo gorszych. Natomiast na pewno damy tutaj solidną ocenę, taką jaka powinna być. Yy, nie będzie ona zawyżona ze względu na to, że my tu mieszkamy. Myślę, że wszystko jest ok.
Ze względu na chorego nie będziemy wchodzić do tego pokoju, ale weszliśmy tam i mogę naprawdę pochwalić osoby, które sprzątały. Naprawdę jest y, luk malina. Drodzy Państwo, wchodzimy teraz do damskiego pokoju. Łach, te buty! Aż chce się patrzeć. Przepiękne. Lecimy dalej, lecimy dalej. Łóżka czyste, zadbane. Naprawdę gratulacje. Wszystko pięknie, wszystko pięknie. Łóżka pięknie, pięknie. Wow! Wszystko pięknie, tylko co ta zmiotka robi na tym łóżku? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co robi na tym łóżku. Idziemy dalej. Walizki piękne. Łóżka, o, zadbane. Myślę, że... No zobacz. Przemek, co powiesz o tym pokoju?
Yy, ogólnie ten pokój to jest istny cud.
Dziękujemy za uwagę.